W dawnym szpitalu wojewódzkim przy placu Jana Pawła II we Wrocławiu powstaną mieszkania i biura, deklarują szefowie spółki i2 Development, która w ubiegłym tygodniu kupiła od Dolnośląskiego Urzędu Marszałkowskiego poszpitalne budynki. Kiedy i jak zmieni się teren po najstarszym wrocławskim szpitalu? O tym Sylwia Gazda.
Nowy właściciel nie będzie miał łatwo. Na terenie szpitala zachowane są relikty średniowiecznych murów obronnych i nowożytnych fortyfikacji. Są kazamaty z 1776 roku. W ścisłym rejestrze zabytków znajduje się dawna kostnica szpitala. Budynek powstał w 1802 roku na murach XVI-wiecznej bramy wodnej. Które budynki nie będą mogły zniknąć z tego terenu?
To na pewno oceni konserwator, natomiast wiemy na pewno, które powinny zostać i które są ocenione jako zabytkowe i które posiadają pewną wartość historyczną. Na pewno jest to ten budynek za nami, który no, w pewien sposób powinien być chroniony.
Deweloper liczy, że konserwator zabytków zgodzi się na wyburzenie większości budynków, a na pewno wszystkich od strony rzeki.
Większość tego terenu zostanie przeznaczona pod zabudowę mieszkaniową. Część budynków będzie zachowana, tych zabytkowych, i w zachowanych budynkach prawdopodobnie będziemy się skłaniali do umieszczenia pomieszczeń biurowych.
Na razie jest zgoda tylko na wyburzenie obiektów technicznych, kuchni, kotłowni oraz dawnej przychodni przy placu Jana Pawła II.
Całkiem możliwe, że rozpoczniemy od narożnika przy placu Jana Pawła. Czyli tam zostanie prawdopodobnie zburzony budynek na samym rogu i rozpocznie się rewitalizacja budynku sąsiedniego, tego z czerwonej cegły.
Deweloper zapłacił za ponad 2,5 hektarowy teren po szpitalu 36 milionów złotych. Pierwotnie władze województwa liczyły na 120 milionów. Kolejne wyceny mówiły o 85 i 68 milionach.
W kalkulacjach opartych o teraźniejszą sytuację przedsięwzięcie jest rentowne, natomiast jak będzie dokładnie, no to zobaczymy.
Obok, naprzeciwko Arsenału, deweloper buduje apartamenty. Zabudowa terenu po szpitalu ma być utrzymana w podobnym stylu. Urząd Marszałkowski przez kilka lat poszukiwał inwestora. Zanim ten teren odzyska dawny blask, też upłynie sporo czasu. Zagospodarowanie go według planów dewelopera może zająć nawet 7 lat. Wrocław, Sylwia Gazda.